Zalogowałeś się kiedyś gdzieś jednym kliknięciem, klikając zaloguj się poprzez Facebooka. I poszło. A teraz pytanie, które niewiele osób sobie zadaje, ile takich aplikacji ma dostęp do Twojego konta na Facebooku? Jakieś stare aplikacje, strony, gry, nie wiem, testy, których Ty używałeś sprzed lat do tego, żeby zalogować się na daną stronę, na daną aplikację, o których Ty nie pamiętasz i one nadal mają dostęp do Twojego konta. Każda taka aplikacja to potencjalny wyciek danych, problemy z bezpieczeństwem, to spam, a nawet utrata konta. A co najgorsze jest tym, że Facebook sam Ci o tym nie przypomni. Ty musisz wiedzieć, gdzie kliknąć, gdzie sprawdzić, jakie aplikacje mają dostęp do Twoich danych Facebooka, przez które Ty się logujesz właśnie do tych aplikacji. I musisz wiedzieć o tym, że logowanie się przez Facebooka to oddanie kluczy do swojego konta. Ok, a teraz krok po kroku pokażę Ci na swoim koncie na Facebooku, jak dotrzeć do tych aplikacji, które mają dane logowania do Twojego konta Facebooka. Dobrze, wchodzimy na swoje konto na Facebooka i tutaj mamy opcję Zobacz konto. Klikamy sobie tutaj w konto, następnie wybieramy opcję Ustawienia i prywatność i wybieramy kontrola prywatności. Gdy znajdziemy się tutaj w tym dziale kontrola prywatności, to tu mamy coś takiego jak ustawienia dotyczące danych na Facebooku. Klikamy. Teraz kontynuuj. I tutaj w tym miejscu, jak klikniesz aplikacje i witryny, to pojawi Ci się lista aplikacji oraz witryn innych firm, do których logujesz się poprzez Facebooka, z których aktualnie korzystasz. Możesz je usunąć w dowolną pozycję, jeśli właśnie z danej pozycji, z danej aplikacji nie korzystasz, bądź nie chcesz korzystać. Ok, klikamy tutaj w tym miejscu aplikacje i witryny. I tutaj w tym miejscu po lewej stronie wyświetlą Ci się wszystkie aplikacje aktywne oraz wygasłe i przy każdej aplikacji możesz sobie sprawdzić, czy te akurat aplikacje używasz, czy nie używasz. Jeżeli nie używasz, nie chcesz ich używać, no to po prostu je usuwasz tutaj. Możesz również wejść w opcję wyświetl i edytuj daną aplikację. Zobaczysz, że do danej aplikacji logujesz się przez Facebooka. Ja mam tutaj taką aplikację dodaną 30 stycznia 2023 roku, ona jest aktywna i mogę ją sobie oczywiście tutaj usunąć. Usuwam dane logowania, ale tak naprawdę usuwam całą aplikację. Klikam w tym miejscu i usuwam. I usunięcie tej aplikacji spowoduje, zobacz, usunięcie wszystkich połączeń między Facebookiem a tą aplikacją. Klikam usuń. Aplikacja została usunięta. Posprawdzaj sobie właśnie w ten sposób, który Ci pokazałem, krok po kroku wszystkie aplikacje, które są podłączone do Twojego konta Facebooka. Jeżeli ich nie używasz, to po prostu Zbędne aplikacje pousuwaj. Nie zastanawiaj się długo, posprawdzaj sobie wszystkie aplikacje i mówię, te zbędne aplikacje i tych, których nie używasz, po prostu pousuwaj. Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale pokazałem Ci, jak ważne jest to, żeby nie udostępniać wszystkim aplikacjom, wszystkim stronom swoich danych logowania, czy to z Facebooka, czy to z innego konta. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to oczywiście pytaj w komentarzu, polub ten film, zalajkuj go, udostępnij go osobie, która akurat ma problemy właśnie z tego typu rzeczami. A my widzimy się w kolejnym nagraniu, także trzymaj się, do usłyszenia, zobaczenia już niedługo. Cześć!